Bardzo się cieszę, że wyszliśmy trochę naprzeciw oczekiwaniom, sugestiom tutaj naszych aktywistów, którzy w Ostrowie działają. Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami, bo we współpracy z nimi te domki dla kotów w Ostrowie sytuujemy, wskazało nam miejsca, gdzie one powinny stanąć. Cieszę się, że te domki pojawiły się właśnie teraz w okresie największych mrozów, bo one dają szansę dla naszych kotów, wolno żyjących kotów na to, aby przetrwały te mrozy i ciężką zimę. I tych domków na razie jest 14. One, jak mówiłam, zostały ustawione w takich miejscach, które wskazane zostało nam przez Towarzystwo Opieki nad Zwierzętami i wolontariusze z tego z towarzystwa najlepiej wiedzą, gdzie te koty lubią się gromadzić, przebywać i właśnie w tych miejscach te domki wyściełane słomą, domki <laughs> z przedpokojem i pokojem, jak mówi pani Ela, stanęły. Wczoraj miasto i wolontariusze z towarzystwa rozwoziliśmy te domki po Ostrowie, montowaliśmy je, a już bieżącą opiekę nad nimi będzie sprawowało towarzystwo, ale oczywiście we współpracy z naszym urzędem, z Wydziałem Ochrony Środowiska.